Pielęgniarskie Domy Opieki Ariadna znajdują się w spokojnej okolicy niedaleko Warszawy, oferując wyjątkowy mikroklimat. Pensjonariusze mogą korzystać z dużego ogrodu i tarasu, ciesząc się świeżym powietrzem. Dogodny dojazd kolejką W K D umożliwia częste odwiedziny rodzin, co jest dużym atutem dla bliskich. Dom zapewnia całodobową opiekę pielęgniarską oraz regularne wizyty lekarza internisty. Pensjonariusze są również pod opieką psychologa. Personel jest życzliwy, cierpliwy i pełen empatii, powiedziała Elżbieta Staszewska. Pokoje wyposażone są w telewizory i radia, a sala telewizyjna z kominkiem jest miejscem spotkań i uroczystości. Katarzyna poleca dom jako najlepszy dom opieki w Milanówku. Ewa podkreśla profesjonalizm i empatię personelu, dziękując za opiekę nad ojcem. Andrzej docenia anielską opiekę nad swoją mamą. Wszyscy zgodnie chwalą rodzinną atmosferę i indywidualne podejście do podopiecznych. Pielęgniarskie Domy Opieki Ariadna to miejsce, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością, a dobro pensjonariuszy jest priorytetem. Dzięki zaangażowanemu personelowi i przyjaznemu otoczeniu, mieszkańcy mogą cieszyć się godnym i komfortowym życiem.